Eluwina, tutaj Minetes, witam was w kolejnym Genshin Daily. Jak widzicie, znajdujemy się obok takiego pana tutaj. On już raz w grze był i on nam daje taki fajny evencik, który się nazywa Hide and Seek. I może być śmiesznie, mogą być dymy grube. Także dzisiaj się tym zajmiemy. Dobra, jeśli tu mamy tego cwela, o tutaj jest. Dawaj, dawaj chopie, jedziemy z tematem. Tutaj tego pana.
風の行方を試してみないか。
Dawaj, robimy. No.
花と酒を手に。
Ja pierdolę. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Dawaj mi tego questa, gościu, bo cię rozjebę łeb. Okej. To jest lepsze. Ready! Gotowy. Załączajcie mnie do świata. To będę w takim razie musiał <laughs> tego się przyczaić. Spoczko. Powiedzmy tak. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ja przegram zara, kurwa. No kurwa. Nie! Nie! Kurwa! Tak blisko, jednak tak daleko. No może teraz nie będzie tylko dwóch, kurwa. Mam tak trochę cienko. Co? Ale zjebanie, hej!
1、2、7、7、2、2。よ。
<laughs> Chuju jebany! Halo! No dawaj, wypierdalaj mnie stąd.
Okej. A tu mam plana. A tu mam plan. I have a plan.
もっと早く。
I have a fucking plan. Weź kurwa na to drzewo. O.
や。
Weź kurwa na to jebane drzewo. Mam nadzieję, że się nie zsuniesz, dobra. Ha! Takie coś, nie, nie. Lepiej to. No. Ha. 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 Gdzie nasz szukający się podział? Tam coś jest, o kurwa, nie. O nie, a nie chcę dostać w pierdolu. O, a już zleciała? O kurwa. I to on ją dostał! O nie! Ale dobra. A może nie zauważy? Może nie zauważy. Może nie zauważy. No kurwa, ile jeszcze będzie się to świecić? Halo! Halo! Nie widzi mnie? Nie widział mnie, dobra. No. O nie, widział mnie. O nie, widział mnie. Kiki, uciekaj! O nie. O nie. No. Kiki, nie daj się, Kiki! Ja wiem, że ty dasz radę, Kiki!
身分証明書を提示してください。
Jeszcze my dwaj dostaliśmy hex. Będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. <laughs> Haha! Udało się. Nice. The Rebels of the Victory! Haha! Uciekłem, nie dałem się jak ten kurwa cwel. <laughs> Dużo!
To jeszcze jedno zwycięstwo, jesteśmy w domu.
Windtrace! Ha, kurwa. No zjebanie, no. Bo on tam się porusza. Jak tam spierdoli, to uciekamy. No. Dawaj, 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 dawaj. Idź tam, idź tam! Idź tam! No. Kurwa, nie! Chyba mnie nie widział. Nie widział mnie, dobra. My są na tym samym poziomie co ja, dobra. <laughs> <laughs> Kurwa. Już blisko jest, o nie, o nie, o nie. No się nie skapnie. No się nie skapnie. No blisko jest, on bardzo blisko jest. No skuj blisko jest. No nie. To jest catching, catching, nie potoć tu, catching, nie! Spierdalaj na górę. Spierdalaj na górę spać i brawo. Brawo!
A to teraz tylko czekać.
Ah. Zajebią go. O nie! O nie! A on jeszcze nikogo nie zapał, kurwa. A teraz złapie! Kurwa, nie! Nie, nie podnoś! Nie! No! O nie! O nie. Dobra. Trzeba jakoś to ogarnąć teraz.
ほ。あやての、や。
O nie, bo mnie zapie zaraz. O nie! Kiki, uciekaj! Kiki! Leć! Leć! Leć, Kiki! Dobra, Kiki. Wspaniale. Wspaniale! <laughs> I na go zapał. No, dawaj, dawaj! <laughs> Nieźle, Kiki! Super. <laughs> Kiki! No i piknie. Tak to się właśnie robi. O, widzicie, tu macie poradnik, Jak zrobić Windtrace na 100%. <laughs> No i co? No i wyszło, kurwa. Pokażcie te nagrody. Tak. Tyle jest maksimum póki co. A my... <laughs> Kurwa, nice. A, bo tu już to są te dodatkowe. Ale jebał to pies. To jest ważniejsze. To jest dużo, dużo ważniejsze. Patrzcie, kurwa, jeszcze tego będziemy mogli zdobyć. Zajebiście. To jest naprawdę zajebiście. Tam coś takiego, ale chuja w dupę. Jeszcze na koniec sobie rolnijmy. Może jakaś Shenhe zjebana wleci. No. A, dupa, co to wleciało? Black Tassel! No, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. To był, kurwa, poradnik, jak zrobić Windtrace na 100% i się, kurwa, wyszło. Wystarczy wziąć Kiki i kurwa robisz to wszystko. Robisz! Widzicie to? Haha.
7234 5677 5677諸行無常。